Dzisiaj krótkie przypomnienie, że pojawiła się już w wersji papierowej moja najnowsza książka Droga do zdrowia. Zapowiadałam tę książkę, nagrałam o niej osobny materiał, więc myślę, że każdy z Was wie, czego ta książka dotyczy. Dzisiaj zatem tylko krótkie przypomnienie, że już jest dostępna w takiej wersji, którą wszyscy lubią, czyli w wersji papierowej. No, papier drożeje, tak jak wszystko drożeje, więc książki zauważyłam, że też mają coraz wyższe ceny. Ta książka nie ma żadnych kolorowych ilustracji, generalnie ona w ogóle nie ma żadnych ilustracji, w związku z tym jej druk jeszcze nie jest taki strasznie drogi. Natomiast ja cały czas zachęcam do korzystania z wersji elektronicznej. Nie tylko ze względów ekologicznych, że dzięki temu oczywiście mniej tego papieru i, i jakby więcej tych drzew rośnie, ale również dlatego, że jest to wygodniejsze. Taka książka jest dostępna wszędzie, jeśli macie na przykład tablet, czy lubicie czytać na komórce, nie każdy lubi, bo to jest bardzo mały ekran, ale jeśli macie na przykład tablet, laptop, to możecie każdą książkę przeczytać. Takie książki są zwykle o wiele tańsze, dlatego też jest to naprawdę opłacalne. No, ja rozumiem, że tradycjonaliści lubią dotknąć papierowej wersji, natomiast trzeba liczyć się z tym, że, że ceny tych książek idą w górę i my na to nie mamy wpływu. My, autorzy, chcę tu bardzo wyraźnie podkreślić, że my tu nie mamy z tego żadnych zysków, z tych podnoszących się w górę nieustannie cen. Natomiast właśnie dlatego zachęcam do czytania w wersji elektronicznej, ponieważ dzięki temu troszeczkę taniej możecie skorzystać z fantastycznej wiedzy, która jest zawarta w wielu różnych ciekawych książkach, poradnikach pisanych przez oczywiście różnych autorów. Książka Droga do zdrowia, przypomnę tylko króciutko, jest to książka głównie o psychosomatyce, czyli o tym, skąd biorą się choroby, jak możemy sobie z nimi poradzić na poziomie takim psychologicznym, jak zmienić swoje myślenie, żebyśmy byli zdrowi, żebyśmy żyli długo, zdrowo i szczęśliwie. Książka zawiera też unikalne metody, których nie spotkacie nigdzie indziej, ponieważ są w pewien sposób opracowane przeze mnie, no, dzięki oczywiście przekazom, które dostaję od innych energii, ale tak naprawdę są to metody, Nigdzie wcześniej nie publikowane, w żadnych innych książkach, u żadnych innych autorów ich nie znajdziecie. Są to metody uzdrawiania, które przynoszą praktyczne efekty. Kilkoro z moich studentów, uczniów, wspominam o tym w tej książce, korzysta, skorzystało z tych metod i oczywiście mieli bardzo pozytywne rezultaty, czyli tak naprawdę wyzdrowieli z tego, co ich tam dręczyło. Polecam zatem jeszcze raz Drogę do zdrowia właśnie po to, żeby nauczyć się prostych, dostępnych dla każdego metod uzdrawiania, ale również po to, żeby zrozumieć, skąd biorą się choroby, jak funkcjonować, jak myśleć, w jaki sposób układać swoje podejście do świata i do życia, żeby być zdrowym, zdrowym i jeszcze raz zdrowym. A więc bądźcie zdrowi, z książką lub bez, bądźcie zdrowi.